Teraz słuchajcie, pokażemy Wam, jak się składa ramen już z gotowych produktów, które się przygotowało, czyli baza to bulion. U nas będzie to cintai, czyli ten kolagenowy. Do tego dochodzi y, paitan, bruć, paitan.
Python.
Odrobina cintaju też tam idzie, bo go troszeczkę mieszamy w proporcjach, ale to są nasze receptury, więc ja nie będę tego zdradzała jak. Do tego pokażemy Wam, jak dodawać tarę. Akurat przy tym naszym ramenie szefa dodajemy tarę miso. No i później pokażemy, jak się to wszystko ładnie układa, a później żarłok zje i pokażę, jak się to je. Dobra? Miska, w której będziemy podawać ramen. To jest najważniejsze, plus składniki. Tu mamy już przygotowany, podgrzany bulion. Tu mam już ugotowany makaron. Tu mam patelnię, na której chcę podgrzać boczek i, i nasze pierożki gyoza, ponieważ je również dodajemy. Zrobiłam sobie również kaczuszkę w panko, w panierce i jest jajo, menma, grzyby shiitake. Tak szybciutko chcemy pokazać, żeby nie tracić czasu, bo wszystkie produkty mają być ciepłe i gorące, więc ja sobie ten boczuś podgrzeję.
Smażenie tego.
Nie, to nie jest smażenie, on ma być ciepły z pieca, natomiast teraz pokazujemy, jak wy to możecie z domu zrobić.
To jest podgrzane.
To jest podgrzanie. Możecie użyć mikrofali również, ale nie wiem, czy ma to sens. Troszeczkę.
Już tam wcześniej testowałeś ten boczek. Dobry boczek?
Oczywiście przetestowałem dwa kawałki, bardzo <laughs> smaczny.
I dobra, ja sobie kroję kaczkę, takie paseczki.
Tu chodzi o takie, jak to kucharze mówią, chwycenie tego.
I teraz, kochani, tak, dajemy.
To nie jest oczywiście pełne.
Zawsze idzie tarę. W tym wypadku mamy tarę miso, ono jest, to jest pasta miso, ale ona jest zmieszana również z imbirem, z czosnkiem, nadaje takiego aromatu. I to dajemy sobie tutaj, na dnie.
Miso to jest tak zwana dusza ramenu. Ona nadaje smak samemu rosołowi, który ma swój smak, ale, ale jest troszeczkę bezpłciowy.
I teraz w kolejności idzie makaron. Dość dużo go wyszło. I teraz robimy w ten sposób, że albo możecie dodać sobie bulion wcześniej i później na tym układać, natomiast my zrobimy to inaczej, tak jak robimy to w, u nas w restauracji, czyli najpierw dodamy główne składniki z boku. Tutaj pójdzie jeden pierożek.
Ja chciałem tylko zaznaczyć, że to jest nasz najbogatszy ramen, jak sama nazwa wskazuje, bo to jest kombinacja kilku różnych mięs.
Następnie kawał mięcha, czyli kaczka pokrojona w paseczki. I teraz dodajemy bulion.
To jest właściwie kombinacja kilku różnych osobnych dań.
Kilku toppingów, o tak bym to nazwał.
I teraz topping dopiero się zacznie, ponieważ dodajemy dodatki
Bo zazwyczaj jest jeden dominujący topping. Kamo, czyli kaczka, albo czaszu, czyli wieprzowina.
menma,
A tu mamy połączony
grzybki shiitake, już marynowane, robione przez nas według naszej receptury, smaczne, słodkie, e, słodko-słone. E, dajemy troszeczkę, bo to ma smakować. Tu mamy pak choya, możecie dać świeżego jak lubicie, ale generalnie zaparza się go dla kolorku. Wkładamy go sobie tu z boku.
tak
A, coś się posklejał. I do tego możemy dać kiełki, bo my dajemy. Oczywiście jajo
I tu się muszę wtrącić, bo to moje ulubione marynowane jajo ajitsuke.
zamarynowane wcześniej, ono ma to żółtko takie w połowie ścięte. I teraz wykańczamy sobie glonem nori z boku. Do tego dajemy narutomaki. To są takie galaretowate, powiedzmy parówki różowo-białe <laughs> japońskie z ryby, dokładnie.
z ryby.
Parówki rybne, my to nazywamy. Tu dajemy sobie na jajeczko shichimi togarashi.
Pieprz siedmiu ziaren.
To jest przewspaniała przy, y, przyprawa japońska.
Przyprawa.
O niej możecie też y, dużo poczytać. No nie wiem, szkoda czasu na to. Jest petarda, jest pyszna naprawdę do wszystkiego.
Siedem ostrych przypraw.
Dajemy sezam na wykończenie, dymka i możemy dosmaczyć olejem takim czosnkowym, sprażonym.
To bardzo dużo daje.
To bardzo dużo daje. I co jeszcze możemy dodać? Paweł? Wszystko dałam?
Chyba tak.
Można dodać chili olej, jak ktoś lubi e, ostrzejszy, ale czasami jest też tak, że można poprosić w restauracji na przykład o sriracha, czyli to jest taka paprykowa, e, taki paprykowy ketchup, powiedzmy, e, tajski, i dosmaczyć sobie, ale tak ma wyglądać miseczka, jest pyszna, bardzo tu dużo dobroci.
Można, jeżeli wolimy wersję ostrą.
On, ten ramen jest bardzo konkretny, ponieważ ma dość dużo mięsa, bo jest kaczka, jest boczek i są te nasze pierożki gyozy, robi, robimy je oczywiście sami, one są również z nadzieniem mięsno-warzywnym. No i sam makaron robi robotę. Taką miską możecie się najeść tak naprawdę na cały dzień. Idziemy jeść? To jest petarda wypas ramen szefa. Powinniście przyjść i spróbować, jeżeli Wam smakuje.
On jest naprawdę obfity, bo powiedzmy, teraz jest w ramenach taka tendencja, że daje się mało. Te rameny są oszczędne, że to widać.
Ale to jest inna szkoła, Pawełku, bo my jak byliśmy w rameniarniach właśnie w Japonii, to każda miała swój styl własny.
To jest inna szkoła, to jest... Wiem, no wiem, wiem, wiem.
Jedna była, jedna w ogóle miała swoje jednolite miski, w drugiej z kolei był przekrój takich misek, że ciężko było zobaczyć, czy tam każda niepowtarzalna.
Tak, tak.
I właśnie dużo składników. No były też takie, które wiesz, z maszyny były i można było wybierać i to był taki przemiał taki jak w barze, że od stanowiska do stanowiska, ale co nam się bardzo podobało, to było to, że tam rzeczywiście każdy miał swoją rolę.
Wiem.
Począwszy właśnie od tego tare, makaronu później do wykończenia.
Każdy z tych pracowników przy takiej taśmie, no, powiedziałabym, i myśmy byli zachwyceni, jak to obserwowaliśmy.
Tak, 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 tak. Ale to jeden za drugim, no nie?
Naprawdę tak.
No.
I po prostu z taką szybkością oni to wydawali, że no, bo na tym polega chyba też to danie, nie?
Asia, może nam zaserwujesz?
Słuchajcie, w ogóle ramen się je w ten sposób, że ta łyżka duża, owszem, ona może służyć do tego, żeby bulion spróbować. W ogóle można wymieszać sobie to na dole, bo to tarę, tak.
Ona jest do nabierania makaronu.
Właśnie to jest...
Raczej dozować po kawałku, ale na przykład Pawełku, jak mamy, ta,
No właśnie przy takim...
Musisz wymieszać, żeby...
jak mamy tarę miso na, na tym, to musimy tak
Dokładnie, właśnie.
Aha, aha.
zrobić.
Tak.
Ten spód to...
W tym, tak, dokładnie w tym gniazdku rameno, z ramenu, czyli makaronu, wymieszać i on wtedy się rozchodzi to tarę pod spodem, a tu już sobie próbujesz
Ten napad, okej. Bo na przykład tutaj to mnie kusi, żeby sobie zacząć od takiego
od jajeczka.
Oczywiście.
jajeczka, prawda?
Bardzo dobrze.
Oddaję, bo ja tylko wymieszałam. Nie, nie. No i Japończycy mają też taką, ja, zresztą ja to słyszałam, jak jedli. Po prostu oni siorbią, siorbią, jedzą ten makaron, wy, wyjadają to ze środka, ale siorbią na koniec, bo ponoć im głośniej się siorbie, tym
Siorbią, tak.
Mhm.
większa taka oznaka tego, że to smakuje i taki e, ukłon w stronę kucharza.
I jest hałas, krzyczą między sobą.
To polej.
Też. No w ogóle są głośni.
Ja, Asiu, więc moja teoria jest taka, Japończycy są niesłychanie grzeczni, a już zwłaszcza w takim porządnym sushi barze i tak dalej. Ramen i ramenia są przez nich traktowane jako miejsce do odstresowania. Taka jest moja teoria.
Dlatego się tak bardzo najadają, już nie uważają.
Dlatego się nażerają, dlatego tam siedzi robotnik obok bankowca i żreją to i krzyczą do siebie głośno, śmieją się.
No i od, przede wszystkim obsługa też jest głośna.
I też jest tak.
<laughs> Bo tam cały czas słychać e, dźwięki naczyń.
Irashimashei! Który ramen? Kto z Państwa zamawiał w czystej misce? I tak dalej. Jajko perfekcyjne, muszę ale pochwalić.
Nie, Pawełka.
Jajko perfekcja.
Jajko, czyli onsen, prawda? E, to jest po japońsku.
Tak jest.
To jest marynowane jajko w sosie sojowym, ciemnym i jasnym i do tego jest mm, mirin.
A wiesz czego onsen?
No, opowiedz.
Onsen to są te gorące źródła, które mają sześćdziesiąt stopni. Tam, gdzie się dziadusie wygrzewają i tak dalej.
Obok Tokio.
Ale też jak włożysz jajko, to ci się zetnie białko, a żółtko nie.
Mhm.
Białko się ścina w około sześćdziesięciu, a żółtko dziewięćdziesiąt ileś.
Mogę Piotrusia zawołać teraz?
Tylko jeszcze muszę samego ramena
No właśnie.
Na razie dobra. A ja się napiję tak jak Japończycy z michy i już.
Piotruś?
Po prostu.
Japończycy na trzy łyki wypijają na koniec. Jak wyżreją wszystko,
Mhm.
Minister zdrowia ostrzega przed oglądaniem Żarłoka na czczo.
No my tutaj dobrze pojedliśmy, no i co? I takie sake Japończycy też piją. Myśmy <laughs> widzieli nieraz, jak na czworaka wychodzili w Japonii z restauracji.
jest tragedia narodowa.
I czy to jest na trawienie, czy to jest po prostu na poprawę humoru?
Czy na smak?
Myślę, że na poprawę humoru, na zabicie problemów dnia codziennego, na przemęczenie.
Bo sake jest specyficzne w smaku, prawda? To jest taka wódka ryżowa, ale no jest to, no
To jest wino ryżowe, nazwijmy raczej wino.
Wino, wino.
powiedzmy, no wino ryżowe, ale mocniejsze i ono już w taki bimber moim zdaniem podchodzi. Aczkolwiek są różne, różne bukiety sake, bo ta na przykład okazuje się, że bardzo delikatna, słodkawa. W karcie je mamy. Ja w ogóle powinnam kartę przynieść tro, troszeczkę może po... Albo zresztą po co? Sami przyjdźcie i się przekonacie.
I się przekonają wtedy Państwo, co jest dobre.
Mamy też oczywiście normalne wino choya, czyli japońskie, oryginalne, klasyczne. To są tak zwane morele japońskie. No i to może Piotruś rozlej to sake, bo chcielibyśmy
Sake możemy pić albo na ciepło, albo na zimno, w zależności od pory roku. Nie jest powiedziane, że sake pijemy tylko i wyłącznie na ciepło, tak jak się przyjęło. Wręcz pijemy również sake schłodzone i niektórzy wolą taką formę. Ja zaliczam się do osób, która woli sake schłodzone.
No, zależy od dnia, bo z kolei jeżeli przyjdziesz z zimnego pola, w przemokniętych butach i śnieg pada, to wtedy ciepła smakuje.
to dobrze się rozgrzać.
Natomiast gdzieś tam nad Bałtykiem jak jest trzydzieści siedem, no to wiadomo, że, że raczej zimno.
Że zimne.
Zimne piwko.
Nad Bałtykiem czy z pola inne próbuje alkohola.
I tak tam jest siedemnaście i koniec.
<laughs>
No generalnie co? Żarłok.
Natomiast sake od wieku była dużym problemem w Japonii.
Pożarte?
Pożarte?
W trakcie, w trakcie. No tutaj taka chłodniejsza.
Tak, tak, nie podgrzewaliśmy jej. Ale jak pan sobie życzy, to możemy podgrzać.
Sake robimy, sake robimy z polerowanego ryżu.
Nie, ja też wolę chłodniej.
Polerujemy tą mączkę ryżową mniej lub bardziej i im bardziej jest spolerowany ten ryż, czyli bardziej dochodzimy do tego serca ziarna, tym to sake jest szlachetniejsze i oczywiście
Mniej lub bardziej. Tak, tak.
Mniej mętne?
ta, i idzie za tym cena i klarownie, i droższe.
Klarowne.
I droższe.
Bo wiadomo, że tego produktu do, do użycia zużywamy na polerowanie sporo, prawda? Więc tam często jest połowa tego ziarenka.
Tak, tak. Jakiś toast.
Przerywnik.
Oni mają zwyczaj, że nawet upijając się, muszą pić w toastach. Tam raczej nie ma czegoś takiego jak u nas, że tam delikatnie chlub.
Dlatego z kieliszka się pije sake, a nie z kieliszka szklanego, tylko z takiego małego jak u nas wódeczkę, prawda?
Za Edo.
No wódeczki u nas też się nie pije chyba
<laughs> Do obiadu.
do obiadu i samemu się nie leje, tylko też z reguły jest to toast.
To nie pije się do obiadu wódeczki w dzisiejszych czasach. Jak ja byłem młodym bardzo człowiekiem, to zaobserwowałem w swoim życiu, że wódeczkę piło się do wszystkiego, a wręcz do obiadu była wskazana, bo nieraz już leżała flaszka po prostu na imprezach proszonych i kieliszki.
A to, to do wszystkiego.
A wina było brak.
No wtedy nie było dostępne.
Generalnie. Ciociosan, ciociosan,
Oj, takie tak.
Ciociosan był, Riesling jakiś tam tani coś.
ciociosan dla pań. To się tak, bo tego, tych win, które były dostępne, się nie podawało na stole, umówmy się.
Aha, i jeszcze jedna informacja. Ramenem się nie dzielimy. To nie jest sharing, tutaj wyjątkowo tak jemy, bo już dużo zjedliśmy. Ramen całą michę trzeba samemu wsunąć.
Jeśli ktoś zdoła całą michę wsunąć.
No dlatego trzeba wiedzieć, co się zamawia.
Taką to jest. Mhm.
I wysiorbać rosół na koniec w kilku has.
A to też jest, jest fenomen tego dania, że to danie właściwie zaspokaja całodzienne zapotrzebowanie na kalorie.
A, tak.
I to danie jedzą bardzo często właśnie ludzie młodzi, studenci, bo oni nie mają czasu sobie zrobić jedzenia. To jest, tu jest tu wszystko. Są warzywa, jest mięso, są, są różne odmiany, ale jest bardzo treściwe przez ten makaron.
Kochanie, to dla studentów i uczniów liceów mamy zniżkę dziesięć procent, także legitymacja tylko musi być przy sobie.
Mamy zniżkę. Zapraszamy studentów.
Ma być to wiarygodne, że uczymy się pilnie. <laughs>
Ja jeszcze mam w biurku moją studencką można.
Ja jestem studentem całe życie.
Podbita pieczątka aktualna.
A no.
Dla studentów studiujących całe życie przewidujemy inne zniżki.
Pierożka, a to jest, to jest, ja tutaj właśnie,
Bardzo chętnie. To ja też proszę.
To są homemade, tak zwane robione tutaj.
ja muszę, gioza, tak, ale właśnie to dobrze tutaj pasuje w ramenie, bo pamiętam, um, kiedyś gotowaliśmy z Pawłem giozę do jedzenia solo, tak,
To jest gioza, gioza.
Tak.
w...
A tak na woli, w Asia Deli jeszcze
Tak.
No bo generalnie to gioza jest dodatkiem, który jak wiele z tych rzeczy możemy jeść samodzielnie, jak i kaczkę, ale gioza jest, jest, u nas podajemy giozę w ramenie, ale podajemy właśnie giozę jako po prostu pierożki
starym.
Tak jest.
wegetariańskie lub mięsne.
A my się lubimy.
Giozę lepimy sami. Chociaż ta gioza, którą można kupić na przykład w Asia Deli gotową, jest również bardzo dobra, ale chcieliśmy zawsze, żeby jednak w restauracji było wszystko robione samodzielnie.
Zdecydowanie.
No, korzystamy jedynie z makaronu yy, świeżego, który kupujemy, aczkolwiek naszym, naszym marzeniem i kto wie, tak jest.
Ale to jest alkaliczny makaron, który jest bardzo dobrze przygotowany i
Czy w przyszłości też nie będziemy robić sami?
tak a propos to w ogóle chcielibyśmy podsumować, bo osiemnaście lat ma Edo Sushi, to jest nasze pierwsze dziecko, ale już jest matką, bo jest pełnoletnie, matką Edo Fusion, czyli tej drugiej restauracji, w której teraz jesteśmy, i matką delikatesów Asia Deli, które specjalnie dla Was również otworzyliśmy, żeby dzielić się tymi wszystkimi pysznymi składnikami dobrej jakości. I tak naprawdę cały czas tkwimy w tym, sprawia nam to ogromną przyjemność, szkolimy, trenujemy, w sensie trener gotowania, o, o, robimy różnego rodzaju ciekawe eventy, no i też warsztaty sushi, które są coraz bardziej popularne. Czy ja mogłam to powiedzieć na koniec?
Mm, No, oczywiście zapra- zapraszamy, tak, zapraszamy do Edo na ulicę Miodową.
To taka refleksja.
Em, to jest Miodowej łamana przez skrzyżowanie z Bożego Ciała.
Róg Miodowej i Bożego Ciała.
Bo właśnie, jeżeli będziecie przychodzić z jednej ulicy, to traficie jeden lokal, a z drugiej drugi. Jest to jakby podzielone ym, i też inne godziny otwarcia, prawda?
Tak, Edo mamy codziennie otwarte, a Edo Fusion mamy otwarte od y, piątku do niedzieli w sezonie zimowym. W sezonie letnim otwieramy się, tak, od wiosny zaczynamy, tak? Już y, codziennie, ale to co nie znaczy, że Edo Fusion jest zamknięte i nic się tu nie dzieje, bo w tych, w tych dniach również organizujemy warsztaty, go, y, przede wszystkim robienia sushi, ale też organizujemy różnego rodzaju biznesowe spotkania, także gości takich, powiedzmy, no, trudno powiedzieć z ulicy, ale indywidualnych zapraszamy w weekend.
Kuchnia jest otwarta cały tydzień.